Miejska Galeria Sztuki obchodzi urodziny i ten jubileusz jest bardzo poważny, bo to jest 100 lat Miejskiej Galerii Sztuki. Z tej okazji w Ośrodku Propagandy Sztuki przygotowana jest specjalna wystawa. Wystawa, która ma pokazać działanie tej instytucji na przestrzeni 100 lat, ale z dzisiejszej perspektywy. No tutaj bardzo karkołomne zadanie dla wszystkich, którzy ją przygotowywali, dla kuratorek, dla aranżera tej wystawy. Wiele było pytań, na które musieli znaleźć odpowiedź. Wiele zagadek było do rozwiązania, jak, w jaki sposób, za pomocą jakich środków to zrobić. I tak naprawdę każdy powinien tutaj przyjść, zobaczyć, poznać tropy, które nas przez wystawę prowadzą, ale też poszukać swoich własnych, bo jak się okazuje, pojawiają się tutaj konteksty, których nawet ci, którzy tworzyli wystawę, nie przewidzieli. Można sobie znaleźć jakieś swoje własne, tylko trzeba rzeczywiście się poprzyglądać. Trzeba na spokojnie przeanalizować to, co tutaj się dzieje, bo dzieje się bardzo dużo, jak przystało na urodziny.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałbym na początku podziękować Pani Prezydent za obecność tutaj dzisiaj i za bardzo miłe słowa. Chciałem też podziękować za wsparcie organizacji naszej wystawy jubileuszowej kwotą 40 tysięcy złotych. Powiem od razu, bo o wystawie jeszcze za chwilę będę mówił, że mamy także dotację z Narodowego Centrum Kultury i chciałem też podziękować firmie Amcor za pomoc przy organizacji naszych imprez uświetniających stulecie istnienia Miejskiej Galerii Sztuki w Łodzi. Rzeczywiście nasza instytucja charakteryzuje się przede wszystkim pewną konsekwencją i ciągłością. Przez stulecie byliśmy utożsamiani, kojarzeni z galerią, która pokazuje wszystko to, co najnowsze i to, co współczesne. Oczywiście miały na to wpływ także i wydarzenia, które tutaj się rozgrywały w tej galerii. To przecież to wnętrze, w którym Katarzyna Kobro i Władysław Strzemiński pokazywali swoje kompozycje przestrzenne. I w zasadzie budzą zdziwienia imprezy, które odchodzą jakby od tego modelu prezentowania sztuki najnowszej. Proszę Państwa, o samej wystawie. Mam tutaj obok siebie kuratorki tej wystawy. Mamy Adrianę Łysarek, jest tutaj Dominika Pawełczyk, jest Małgosia Dziękielewska i mamy pana Bartosza Buczka, który nam tutaj zaaranżował i stworzył przepiękną scenografię organizującą tę przestrzeń. Ja może od razu powiem, że jest to wystawa wyjątkowa, wielowątkowa, wielowymiarowa, bo to nie jest tylko prezentacja dzieł sztuki wybranych artystów. I od razu powiem, że ci artyści, których tutaj pokazujemy, czy ci, którzy byli Wyłonieni w procesie Open Call, także i ci, którzy wiszą w innej sali, których dary, obrazy i inne dzieła sztuki pokazujemy. To jest oczywiście reprezentacja, bardzo szeroka reprezentacja całego środowiska, ludzi, którzy byli związani z tą galerią, którzy pokazywali tutaj dzieła sztuki. Także myślę, że to całe środowisko powinno tak traktować ten wybór, że jest to tylko pewna cząstka znacząca to wszystko, co się w galerii działo. A więc mamy dzieła sztuki. No, oczywiście jest to prezentacja artystyczna. Te wyłonione, jak powiedziałem, w procesie Open Callu, także te, które wyjęliśmy z magazynów, ale tu są także i inne świadectwa obecności naszej galerii tutaj w środowisku łódzkim i relacji zarówno z artystami, jak i widownią. Mamy tutaj materiały archiwalne, będą zdjęcia, dokumenty. Mamy także, jak Państwo widzicie, różnego rodzaju przedmioty, które mówią o codziennym dniu galerii, czyli o przygotowaniach, o narzędziach, instrumentach, których używamy do organizowania wystaw. To są także i prywatne przedmioty, które tutaj się znalazły w magazynach i w różnych pomieszczeniach galerii. A więc całe stulecie będzie prezentowane wielowymiarowo, jak powiedziałem, za pomocą różnego rodzaju obiektów i artystycznych, ale tych takich półartystycznych czy zupełnie prywatnych. Więc myślę, że to będzie bardzo inspirujące dla każdego. A forma, w jakiej ta wystawa została zorganizowana, zaaranżowana przez pana Bartosza Buczka, no po prostu imponuje. W tej chwili może się wydawać, że jest to zaledwie, i tu użyję określenia typowego dla myślenia o także łódzkiej sztuce współczesnej, konstrukcja w procesie. Ten proces jeszcze potrwa kilka dni, ale ogólny zarys, koncepcja, idea jest w zasadzie już tutaj uchwytna. Także myślę, że to, co powiedziałem, zaciekawi Państwa i że będziemy mieli tutaj liczną reprezentację widzów podczas naszej uroczystości. Zaprosiliśmy byłych pracowników galerii. Oczywiście będą obecni ci, którzy dzisiaj tu się trudzą, ale mamy nadzieję, że jak najliczniejsze grono tych, którzy przez te lata pracowali w galerii. Powiem tylko, że to rzeczywiście było 300 pracowników niemal w ciągu tych 100 lat. Łącznie ze mną pięcioro dyrektorów. Tak naprawdę. 7 różnych lokalizacji, bo oprócz tych czterech, które tutaj mamy, galeria pokazywała swoje prace w Łodzi i na krótko miała swoje siedziby także w innych miejscach. Była filią Instytutu Propagandy Sztuki w Warszawie, a więc to była też jakby nadrzędna instytucja. Współpracowała i była jakby takim artystycznym ramieniem Związku Polskich Artystów Plastyków Oddziału Łódzkiego. A więc ten kontekst jest bardzo szeroki, zarówno przestrzenny, jak i ludzki.
Trochę już dowiedzieliśmy się o tym, że myślenie o tej wystawie było ściśle związane z matematyką. Jak jest 100 lat, to jest wiadomo, że trzeba się do cyferek odnieść. Ale chciałabym trochę więcej o tym, jak to jest pomyślane od strony prac, które tutaj się znajdują. No bo oczywiście ta przestrzeń jest wyjątkowa, absolutnie. To, że to są wysokie pomieszczenia, to, że są dwa piętra, daje wiele możliwości, żeby to jakoś wszystko pomieścić. To jaki był klucz?
Jeśli chodzi o same prace, no to jest kolejna łamigłówka.
Akurat dla mnie jako aranżera i dla zespołu kuratorskiego. Przez tą mnogość wątków, mnogość rozwiązań formalnych, też wybór autorów, autorek, mamy do czynienia z jakiegoś rodzaju galimatiasem i staraliśmy się osiągnąć taki efekt, w którym ten galimatias, z tego galimatiasu wyłaniają się pewne porządki, pewne perspektywy, mniej lub bardziej ściśle opracowane jako jakiś algorytm, nie tak jak ta konstrukcja, która faktycznie wynika z czystej matematyki i intuicji. Natomiast jeśli chodzi o samo rozmieszczenie prac, no to ta intuicja miała była wiodącą metodą porządkującą. Staraliśmy się zrobić tak, żeby żadna praca nie ucierpiała. To jest ważne. To
No właśnie, jak jest tak dużo prac, to trzeba też pomyśleć o tym, że każda musi mieć swoją przestrzeń.
swoje miejsce, swój oddech.
To, która z którą sąsiaduje, też jest nie bez znaczenia.
Oczywiście, tak jest. Znaleźć pewne kompromisy, znaleźć miejsce na negocjacje z autorami, co się oczywiście dzieje cały czas. Ale też staraliśmy się znaleźć takie węzłowe punkty, gdzie niektóre prace w szczególny sposób miały swoje miejsce. Gdzie mieliśmy taką perspektywę, gdzie na przykład tamto tondo idealnie wpisuje się w okrąg konstrukcji lub w przypadku pracy, która jest na górze, która jest stworzona z przejrzystych płyt pleksji, gdzie wykorzystywaliśmy to, że mamy możliwość powieszenia tej pracy de facto w dwóch przestrzeniach, czyli w tej głównej, ale też jest widoczna z antresoli. Dzięki patrzeniu z antresoli możemy patrzeć poprzez pracę na resztę konstrukcji. No więc te perspektywy różne tutaj faktycznie no dają taką możliwość. Dla mnie to jest pierwsza współpraca z Ośrodkiem Propagandy Sztuki, więc też odkrywam powolutku możliwości i ograniczenia, jakie stawia ta przestrzeń.
Na razie jest konstrukcja w procesie i my rzeczywiście widzimy te elementy, których finalnie już nie będzie, ale część z tych elementów, które mogłyby nam się wydawać, że nie powinny się znajdować na wystawie, one na tej wystawie się znajdą, bo chodzi o to, żeby co, nie tylko pokazać to, czym się zajmuje Miejska Galeria Sztuki, ale jak się zajmuje, więc my sobie zaglądamy trochę na zaplecze.
Zaplecze. Dokładnie tak. No staramy się pokazać nie tylko to, czym się zajmuję, ale także jak, w jaki sposób. Ja mam takie doświadczenie zawodowe, że pracuję z bardzo różnymi instytucjami, z artystami, artystkami w pracowniach, w magazynach i w tych magazynach zawsze, kiedy już się zajrzy pod podszewkę tą zewnętrzną powłokę instytucji, zawsze znajdują się rzeczy niezwykłe, zaskakujące, Czasami troszkę wstydliwe, no i teraz trzeba znowu poddać negocjacji z pracownikami wybór każdego artefaktu. Tak jak mówił pan dyrektor, czasami do magazynów trafiają rzeczy prywatne, no ale wydaje mi się, że po jakichś 20 latach możemy uznać, że stanowią jakąś tkankę instytucji, że to, że one tam są i nie znikają zeń, to też o czymś świadczy. No i właśnie dlatego część tych przedmiotów tutaj się znajduje. No jest akurat taki telewizor z lat 80. Tutaj jedna z pracowniczek instytucji z pewnym rozrzewnieniem wspominała. Rozrzewnieniem, może to nie jest rozrzewnieniem, może to jest jakiś resentyment, stanie w kolejce za nim. No i on trafił faktycznie w tej części linii, która ilustruje rok 87. Właśnie wtedy został kupiony.
Chcę też powiedzieć o tym, że to jest niesamowita korespondencja tego, co jest wyciągnięte z magazynów i telewizorów, tych monitorów, które służą do prezentacji prac. Możemy sobie odnieść te dwie przestrzenie.
To poniekąd tak. Okazuje się, że pole do interpretacji jest szerokie.
Szczególnie, że one tak mniej więcej na tej samej linii się znajdują.
Faktycznie tak. No, nawet mi coś może umknąć, <laughs> mimo że jestem aranżerem. Tak, to akurat przypadek, ponieważ on trafił na rocznik 87, czyli w którym się urodziłem. <laughs> Więc to zdeterminowało akurat jego położenie.
Ale każdy rzeczywiście, kto tutaj przyjdzie, może sobie znajdować też swoje tropy.
Swoje klucz.
Jest jakiś trop ogólny, ale bawmy się wystawą.
Zdecydowanie tak. Wydaje mi się, że próba znalezienia własnego klucza do interpretacji to jest jakby największa okazja, szansa tutaj. Zachęcam do tego oczywiście.
Dosyć karkołomnego. Jak to w głowie sobie ułożyć 100 lat?
No właśnie, to jest trudne, acz wdzięczne zadanie, ponieważ no, trzeba było znaleźć jakiś sposób, żeby przedstawić taki no niemalże abstrakcyjny szmat czasu. Trudno ogarnąć 100 lat, właśnie 2,5 tysiąca wystaw, setki pracowników, działań. No i trzeba było znaleźć na to jakiś wizualny sposób. No i zdecydowaliśmy się tutaj na takie zagranie, grę, może łamigłówkę, która rozgrywa się w ten sposób, że w tak zwanej osi Y poziomej podzieliliśmy salę na 101 odcinków, które ilustrują 100 lat trwania instytucji, a z kolei w osi pionowej, osi Z, staramy się zilustrować przy pomocy tej konstrukcji stworzonej z obiektów wyciągniętych z magazynów, właśnie prywatnych, czasami depozytów, albo mniej lub bardziej używanych rzeczy, które tworzą historię i takie tkankę, ciało galerii.
Żeby w tej osi pionowej spróbować przedstawić ilość wystaw, które przypadają na dany rok. No i w ten sposób, wybierając odpowiedni odcinek tej linii, która przebiega przez całą salę, możemy wybrać na przykład tam rok 1988, kiedy to instytucja stworzyła rekordowe 59 wystaw. No i wtedy na jedną wystawę przypada 10 cm w pionie. No i mamy taką konstrukcję, która tam sięga niemalże 6 metrów.
To rzeczywiście dosyć karkołomne.
Tak jest, jest to karkołomne, to jest właściwe słowo. Oczywiście dbamy o bezpieczeństwo, ale tak, jest to rzecz dość śmiała. Były też oczywiście lata skromniejsze, które były łatwiejsze do przedstawienia, no ale właśnie dzięki tej różnicy, tej skali, tej trudności mi się wydaje, że osiągnęliśmy jakiś efekt, który no, ma taki figlarny charakter, a w sumie jeżeli mówimy o rodzinach, to raczej mówimy o rzeczach wesołych.
Tak jest.
Ale też mamy też taką refleksję, spojrzenie wstecz i być może w przyszłość.
Wystawa jubileuszowa. 100 lat Miejskiej Galerii Sztuki. To brzmi straszliwie poważnie i jak dostałyście takie zadanie, że macie przygotować wystawę, to pewnie dla was też brzmiało straszliwie poważnie i pojawiło się takie pytanie, jak się przekopać przez 100 lat. No dobra, to co było pierwszym pomysłem, co było pierwszą iskrą, która doprowadziła do tego, co tu oglądamy?
Na pewno taka chęć, żeby odnaleźć w każdej dekadzie wydarzenia, które były kluczowe, przełomowe dla istnienia tej instytucji. Jednak przez to, że nie jesteśmy jednostką muzealną, a żyjemy właściwie sztuką współczesną i tym tworzywem, jakim są prace twórcze, główny nacisk postawiliśmy na to, żeby zaprezentować tych twórców, którzy z nami współpracowali, wspomnieć o nich poprzez open call i pracę z naszej kolekcji. Natomiast, żeby zaspokoić widzów, którzy chcieliby poznać naszą historię, wybrałyśmy wspólnie takie najważniejsze, przełomowe często wydarzenia, aby opowiedzieć tą naszą stuletnią historię za pomocą właśnie drobnych gadżetów, publikacji, zdjęć, które znajdą się na naszej antresoli.
Trzeba było wyważyć między historią a współczesnością. Trzeba było podejmować trudne decyzje, które prace. Jak to wyglądało? Czy to była rzeczywiście taka dyskusja, jak my sobie wyobrażamy, że jak ze 100 lat się wybiera, to po prostu wszystkim te głowy parują?
Formuła była open callu, także otrzymaliśmy mnóstwo zgłoszeń i rzeczywiście jako jury podejmowaliśmy decyzję, żeby wybrać około tych 40 prac. Rzeczywiście kierowaliśmy się, żeby pokazać różnorodność twórczą artystów, którzy na przestrzeni tych, można powiedzieć, ostatnich lat współpracowali z nami. Także myślę, że tutaj jest widoczne, że mamy oczywiście dominację malarstwa, ale też rysunek, grafika, instalacja.
Mamy też złożone nie tylko, że współpracowaliśmy z naszym środowiskiem łódzkim, ale pokazujemy, że jesteśmy też otwarci na inne ośrodki i stąd też mnóstwo zaproszonych artystów, którzy pochodzą z Krakowa, Wrocławia, Gdańska. Zależało nam też na tym, żeby dać taki akcent współczesny tej wystawie, żeby trącała też, że właśnie jest taka energia dalej twórcza i to miejsce dalej wywołuje takie dobre emocje twórcze, więc zaprosiliśmy do współpracy Bartka Buczka, który przygotował aranżację wystawy, projekt i już samą instalację w przestrzeni, która rzeczywiście jest też takim odniesieniem do naszej historii, bo ona pokazuje, że na przestrzeni 100 lat jak wyglądały wykresy naszych wystaw, poprzez właśnie instalacje, które stworzył z elementów, które znalazł w przestrzeni naszych galerii. To też jest ciekawe, że nie jest to oderwane od historii, tylko wszystko się przenika, ta historia z współczesnością.
Powiedzcie trochę o zaglądaniu do magazynów, bo my tutaj możemy trochę razem z wami zajrzeć do tych magazynów, ale wy byłyście pierwsze właśnie razem z aranżerem wystawy. Trzeba było wybrać nie tylko pracę, ale też elementy. Trzeba było zdecydować, czy was coś tam zaskoczyło.
Oj, mnie mnóstwo rzeczy. Pierwsze właśnie zejście do magazynu, gdzie właśnie nasz kierownik działu technicznego zaczął opowiadać o tych elementach, które na przestrzeni tych ostatnich 50 lat, kiedy pracuję, budowały różne ekspozycje i tak mamy jakieś właśnie kubiki, które brały udział w Triennale Małe Formy Grafiki, ale obecnie są przetworzone jako rzeźby, instalacje w przestrzeni. Mamy też skrzynie, w których pakowane były prace Beksińskiego na jedną z pierwszych wystaw w Łodzi, więc są takie smaczki, które są naprawdę naznaczone tą historią i wnikliwie przyglądając się, jesteśmy w stanie też, myślę, odtworzyć, przy jakich poprzednich projektach były one wykorzystywane.
Ale trzeba było podjąć decyzję, co pokazujemy, a co zostaje w magazynie.
Tak, czyli właściwie każdy przedmiot jest nośnikiem historii, nośnikiem wielu takich wspomnień. Jednak nie ukrywamy, że były to subiektywne wybory i tutaj na pewno też publiczność będzie nas oceniać za te właśnie wybory. Natomiast chcieliśmy, żeby to były głównie sygnały takich najbardziej prestiżowych wydarzeń, wspomnienie autorów, którzy zapisali się w historii galerii, bądź których galeria dostrzegła i to dzięki nam oni potem w tym środowisku artystycznym wybrzmieli.
Wspomnieć przede wszystkim o osobach, które tworzyły to miejsce, nie tylko z perspektywy ponad 300 pracowników, ale również i dyrektorów. I tutaj będzie też, wydaje mi się, dla publiczności taki ciekawy wizualny zabieg, ponieważ postacie dyrektorów zapragnęliśmy nie przedstawiać w takiej klasycznej formie jakiejś fotografii i biogramów, tylko wybraliśmy również z naszej kolekcji i z kolekcji osób prywatnych dzieła, prace, które ilustrują ich postacie.
Skąd taka decyzja, żeby się pojawić tutaj ze swoją pracą? Bo 100 lat to jest bardzo poważny jubileusz. Wiadomo, że rozmawiamy o całej historii instytucji. I co? Taki moment, żeby się też znaleźć w tym gronie?
Tak, jestem zaszczycona, że mogę być w tym gronie, a z Miejską Galerią Sztuki jestem związana od lat studenckich, w zasadzie od moich początków i tutaj naprawdę zapuściłam mocne korzenie szczęścia, można powiedzieć. I Miejska Galeria Sztuki jest moim pierwszym domem, pierwszymi wystawami zbiorowymi. Tutaj też otrzymałam kilka nagród, miałam indywidualną wystawę w Galerii Bałuckiej. Także osobiście mam bardzo pozytywne, bardzo takie szczere, prawdziwe emocje związane z tym miejscem, jak i w ogóle z całą załogą.
Jest taki moment w naszym życiu teraz ogólnym, kulturalnym i życiu związanym ze sztuką, że nie jest łatwo, że gdzieś tam wszyscy mówią o trudnościach. To jakie znaczenie ma to, że ciągle są instytucje państwowe, takie jak Miejska Galeria Sztuki, które od lat jednak zajmują się promocją nie tylko w ogóle sztuki, ale też sztuki bardzo młodych ludzi, tak jak w swoim przypadku.
Tak jest. Jest to niesamowicie trudna rola, ale jak ważna i jak potrzebna w życiu codziennym. Tak, to prawda, przy takim szybkim tempie życia możemy troszeczkę nie zdawać sobie sprawy, jak nasza wrażliwość, jak nasza kreatywność jest potrzebna dla nas i dla naszej codzienności, jak to niesamowicie rozwija niektóre elementy, jak dzieci potrzebują sztuki, jak dzieci potrzebują wyrażenia siebie pola na ekspresję.
Właśnie, to wspomnijmy tutaj, że tu są organizowane warsztaty też dla najmłodszych, którzy mogą w otoczeniu tej sztuki, która już jest uznana, nagradzana, też troszeczkę w sobie pobudzić te elementy.
Tak, ja generalnie jestem za ekspresją, za po prostu uzewnętrznianiem swoich własnych emocji, frustracji, tego typu rzeczy. I tak, i bez żadnego klasyfikowania, bez nazywania, co to jest. Po prostu w moim odczuciu liczy się akt twórczy I to dla dzieci, jak i dla dorosłych jest naprawdę zbawienne. U mnie bardzo naturalne i bardzo łatwe, ale zdaję sobie sprawę, że tak nie wszyscy mają.